Zapraszamy na czyściochowe przygody! Lisica Rudka i szalona fryzura. Zapraszam ja, Higienek.
Tego dnia lisica Rudka obudziła się późno. Słońce świeciło już jasno, kiedy Rudka otworzyła oczy i sennym wzrokiem rozejrzała się po pokoju. Ptaki śpiewały za oknem, a dzień był wyjątkowo piękny. Ale Rudce wcale nie chciało się wstawać.
Rudko, już późno, spóźnisz się do przedszkola.
To Grzebiasty przyglądał się Rudce z szafki przy łóżku. Grzebiasty był przyjacielem Rudki, małym grzebieniem, który codziennie rano i wieczorem pomagał lisicy czesać włosy.
No wstawaj, bo nie zdążysz się uczesać.
Nigdzie nie idę. Chcę się spać.
Rudka naprawdę była śpiąca. Poprzedniego dnia do późna bawiła się swoją nową lalką. Lalka miała piękne, długie włosy. Rudka bawiła się, że jest fryzjerką i wymyślała dla niej różne fryzury. Teraz przypomniała sobie o tym i coś jej przyszło do głowy.
Pobawię się dzisiaj w przedszkolu w lalkowego fryzjera. Uczeszemy na nowo wszystkie przedszkolne lalki.
Grzebiasty spojrzał na Rudkę ze zdziwieniem.
Przed chwilą w ogóle nie chciałaś wstawać, a teraz nagle co, tak się śpieszysz?
Pa, Grzebiasty, nie mam już czasu.
I Rudka błyskawicznie wybiegła z pokoju, a Grzebiasty nawet nie zdążył za nią zawołać, że przecież zapomniała o ich codziennym zwyczaju. Nie uczesali Rudkowej grzywki i nie zrobili żadnej fryzury.
Rudko, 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 poczekaj! No i co teraz będzie?
Tymczasem w przedszkolu zaraz po śniadaniu Rudka zaczęła organizować zabawę.
Uwaga, uwaga! Kto się bawi w salon fryzjerski? Palec pod budkę, bo za minutkę zamykamy budkę.
Ja, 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 ja chętnie bym się pobawiła.
Minutka minęła, budka się zamknęła.
Ja tak nie lubię bawić się Nie
Wiem, może ja? A jak się w to bawi?
Kotka Pupilka patrzyła na Rudkę z zainteresowaniem.
Jak to? Nie wiesz? No, usadzimy lalki w poczekalni, a my będziemy fryzjerkami i będziemy im robić fryzury na różne okazje. Aha.
Pupilka nigdy nie była w prawdziwym salonie fryzjerskim, ale pomysł wydawał się jej ciekawy.
Ja mogę zrobić z klocków fotele. Widziałem takie, jak byłem u fryzjera.
Królik Higienek był zadowolony, że może się pochwalić swoją wiedzą.
Dobra, to my z Pupilką będziemy fryzjerkami, a Higienek zrobi fotele. A ty, Zakatarzynko, chcesz być fryzjerką? Nie, ale mogę przyjmować zapisy. Super!
Cały dzień czyściochy bawiły się w salon fryzjerski, a lalki przedszkolne wyglądały teraz zupełnie inaczej niż wcześniej.
Tak, słucham. Mamunia będzie miała tutaj najlepszy salon fryzjerski. Zapraszam, zapraszam na fotel. Jaka fryzjerka?
No,
Każda miała nową, wspaniałą fryzurę.
Na którą godzinę panią zapisać?
Wieczorem Rudka znów bawiła się w domu swoją lalką i znów zasnęła bardzo późno.
Rudko, Rudko, obudź się! Rudko, musimy rozczesać twoje włosy. Wczoraj w ogóle się nie czesałaś.
Ale Rudka nie miała czasu na pogawędki z Grzebiastym. Właśnie przypomniała sobie, że dziś jest środa, a w środy można było przynosić do przedszkola własne zabawki.
Później się uczeszę, teraz nie mogę. Muszę spakować do plecaka moją lalkę.
Rudko, ale tak nie można.
Oj, cicho, Grzebiasty, nie przeszkadzaj.
Ale zost- co ty, co ty robisz?
I Rudka włożyła grzebień do szafki, a potem pobiegła pędem do przedpokoju, żeby spakować swoją lalkę do plecaka. Dziś będzie szefową salonu fryzjerskiego, a jej lalka będzie najpiękniejszą klientką. Zaraz po śniadaniu Rudka znów stanęła na środku przedszkolnej sali.
Kto się bawi w salon fryzjerski? Palec pod budkę, bo za minutkę
Oczywiście ja. No oczywiście, że ja.
Pupilka, Zakatarzynka i Higienek już byli gotowi.
zamykamy budkę.
Pupilka także przyniosła z domu swoją lalkę, a Zakatarzynka specjalną kasę z wysuwaną szufladą na pieniądze.
A może, może zrobimy takie papierowe pieniądze i będziemy je trzymać w tej kasie?
To był wspaniały pomysł. Rudka była trochę zła, że to nie ona na niego wpadła.
No dobra, ale ja będę szefową salonu i ja będę ustalała wszystkie ceny.
A czemu ty masz być szefową salonu?
Bo tak.
Śwince nie podobało się to rozwiązanie.
A może ja też chciałabym być szefową salonu?
Ale to ja wymyśliłam tę zabawę.
A może ja też ją wymyśliłam, ale ja po prostu nie powiedziałam tego głośno. A tak poza tym to ja przyniosłam kasę.
A ja...
Ja wymyśliłem, że możemy zrobić sobie papierowe pieniądze.
Ale to ja się znam na fryzurach.
Ten argument był poważny i Zakatarzynka na chwilę zamilkła. Faktycznie Rudka znała się na fryzurach, chociaż...
A właśnie, że się nie znasz. Gdybyś się znała, to nie byłabyś taka poczochrana.
Wcale nie jestem.
Właśnie, że jesteś.
Nie jestem! Prawda, że nie jestem?
Rudka popatrzyła z nadzieją na Higienka i Pupilkę.
No...
Może za bardzo machałaś głową?
Może wiał wiatr, kiedy szłaś do przedszkola?
A może po prostu, no nie wiem. Jesteście niemili. Nie będę się z wami bawić.
Rudka poszła do kąta i usiadła obrażona, ściskając swoją długowłosą lalkę. Nagle usłyszała cichy śmiech. Rozejrzała się, ale wokoło nikogo nie było.
Kto to? Kto się ze mnie śmieje? Gdzie jesteś? Pokaż się! To nieładnie tak się śmiać z ukrycia.
Jestem tu.
Gdzie?
Na twojej głowie.
Na mojej głowie?
No tak.
Rudka nie mogła dłużej wytrzymać. Jak strzała wystrzeliła prosto do przedszkolnej łazienki i stanęła przed lustrem. Śmiech był teraz bardzo głośny i Rudka miała wrażenie, że jej włosy całe bulgoczą ze śmiechu.
Witaj, witaj, Rudko. To ja, Kołtuniak. <laughs> Właśnie uwiłem sobie przytulne gniazdko w twoich włosach.
W moich włosach? Co? Wyjdź stamtąd! Co ty tam robisz?
No jak? Sama mnie zaprosiłaś.
Ja? Wcale nie!
No właśnie, że tak. Postępowałaś zgodnie z przepisem na kołtuna. A kiedy ktoś postępuje zgodnie z przepisem na kołtuna, to tadam! <laughs> Zjawiam się ja.
Przepis na kołtuna?
<laughs> Aha.
Ale ja nie znam żadnego takiego przepisu.
No jak to? Wręcz przeciwnie. No znasz go bardzo dobrze. Posłuchaj. Uwaga, uwaga. Oto najlepszy i najszybszy przepis na kołtuna. Raz, dwa, trzy i... Nie czesz włosów nigdy rano.
Jak to?
Haha. I pod żadnym też pozorem nie. Nie używaj wcale szczotki.
Co?
Przez dzień cały i wieczorem.
Wcale nie czesać włosów? Przecież tak nie można.
Właśnie, że tak. Jeśli chcesz poplątać włosy, to posłuchaj mojej rady.
Poplątać? Ale...
Schowaj ulubiony grzebień w szafce albo do szuflady.
No nie. Nic z tego nie rozumiem.
Oto przepis na kołtuna. Tak, postępuj przez dni kilka i koniecznie nie myj głowy. Więcej nic nie musisz robić, bo już kołtun jest gotowy. <laughs> Kołtuniak! <laughs> Bardzo mi miło.
Ale mi wcale nie jest miło. To są moje włosy. Idź sobie!
O nie, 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 nie ma mowy. Wyhodowałaś mnie i teraz będę tu mieszkał.
Kołtuniak znów ukłonił się nisko i zniknął wśród plątaniny włosów. Tylko cichutkie chichotanie świadczyło o tym, że wciąż tam jest. To bardzo denerwowało Rudkę. Tymczasem właśnie podano obiad, a potem było leżakowanie i zabawa w ogrodzie. I dopiero po południu w domu Rudka znów ponownie stanęła przed lustrem. Włosy wyglądały na jeszcze bardziej splątane niż przedtem. Teraz była to naprawdę szalona fryzura. Kołtuniak najwidoczniej spał, bo z plątaniny włosów dochodziło tym razem ciche chrapanie.
Nie no, tak nie może być.
Rudka zaczęła szarpać włosy palcami. Próbowała je rozplątać, ciągnęła w różne strony, ciągnęła z całej siły, ale niestety nic się nie zmieniło. Poza tym całe to rozplątywanie było nieprzyjemne i bolało. Tymczasem Kołtuniak obudził się i zaśmiewał się do rozpuku w swojej kryjówce.
Łaskoczesz mnie!
Nic mnie to nie obchodzi. Chcę się ciebie pozbyć. No idź sobie, no idź!
Ale kołtuniak najwyraźniej rozgościł się na dobre. Tego wieczoru Rudka nie miała ochoty na zabawę. Była bardzo zmęczona. Wcześnie poszła spać i następnego dnia wcześnie się obudziła. Gdy spojrzała w lustro, włosy sterczały na wszystkie strony.
Ach, ta fryzura wcale mi się nie podoba.
Rudka wyjęła z szafki czapkę i naciągnęła ją na głowę, żeby ukryć potargane włosy. Tak powędrowała do przedszkola, a w szatni spotkała swojego przyjaciela, królika Higienka.
Rudko, czy ci zimno?
Yy, no tak, bo wieje dziś straszny wiatr.
Tak? A to ja, ja nic nie zauważyłem, wiesz.
Wieje, bardzo wieje i jest mróz.
Mróz? Ale...
Tak! I pada deszcz i śnieg i...
I co?
I... I... I, i mam straszny kołtun na głowie.
Kołtun? Co to jest kołtun?
No wiesz, takie poplątane włosy, których w ogóle nie można rozplątać. I dlatego założyłam czapkę, bo Zakatarzynka miała rację. Jestem bardzo, bardzo poczochrana.
A może dawno się nie czesałaś?
No, no ostatnio nie miałam czasu się czesać, bo ciągle się bawiłam moją nową lalką. I czesałam ją, i czesałam, i zupełnie zapomniałam o czesaniu moich własnych włosów.
Wydaje mi się, że z czesaniem jest jak z umyciem zębów. Ja na przykład zawsze rano i wieczorem myję zęby, a potem się czeszę.
Ty? Przecież ty nie masz włosów.
Mam, tylko krótkie. Czeszę je szczotką do włosów. To takie, to takie jakby odkurzanie. No, w ten sposób wymiatam z głowy brudki i paproszki.
Ja używam zwykle grzebienia, ale wczoraj mnie zdenerwował i zamknęłam go w szafce.
Ojej, to może... może go stamtąd wyjmij.
Rudka też o tym myślała, ale sądziła, że nie jest to takie proste.
Boję się, że Grzebiasty gniewa się na mnie i że nie będzie chciał mi pomóc. I że czesanie takich potarganych włosów będzie bolało.
Ale Grzebiasty jest twoim przyjacielem. Może po prostu spróbuj z nim porozmawiać.
Tak właśnie Rudka zrobiła. Zaraz po powrocie do domu podbiegła do szafki, żeby przeprosić Grzebiastego.
Nareszcie.
Ale było jej głupio.
Grzebiasty, przepraszam.
Hmm. Oj.
Przepraszam, że zamknęłam cię w szafce. Czy mógłbyś mi pomóc i rozczesać to coś, co zrobiło się na mojej głowie?
No. Rudko, no. Rudko, jak dobrze, że jesteś. No oczywiście, że ci pomogę.
Ale tam zamieszkał kołtuniak. Nie wiem, czy dasz radę.
O nie! Czy to ty, Grzebiasty?
To ja we własnej osobie, kołtuniaku. I dobrze ci radzę. Zmykaj stąd, zanim będzie za późno.
O nie!
I Grzebiasty zaczął rozczesywać włosy Rudki.
Powoli, ostrożnie, włosek po włosku porządkował splątane pasma, a kryjówka kołtuniaka robiła się coraz mniejsza i mniejsza, aż w końcu nic nie zostało z jego kołtunowego domu i kołtuniak niezadowolony powędrował dalej w świat szukać innych poczochranych fryzur.
Ale będzie ślicznie. Aha. No. Proszę. O. No. I, i po sprawie.
Grzebiasty, dziękuję ci.
A.
Jesteś prawdziwym przyjacielem.
No, nie ma sprawy. Tylko nie zamykaj mnie więcej w szafce, dobra?
Nie będę, obiecuję.
I chyba powinnaś wcześniej chodzić spać.
Tak, wiem. I będę się czesać rano i wieczorem. Jak higienek.
O, to bardzo dobry pomysł.
A czy ten cały kołtuniak, czy on, czy on nie wróci?
No, to zależy.
Od czego?
Od ciebie, Rudko, od ciebie. Czy znasz przepis na kołtuna?
No, znam, ale...
W takim razie wystarczy go odwrócić i będziesz miała przepis na piękne włosy.
Odwrócić? Czyli zrobić wszystko na odwrót niż w tym przepisie?
Dokładnie tak, Rudko.
No, nie wiem, czy będę umiała. Zaraz, czyli...
Jedziesz, Rudko!
Uczesz swoje włosy rano i pod żadnym też pozorem nie zapomnij tego zrobić.
Właśnie tak, właśnie tak! Nie zapomnij tego zrobić!
Zanim pójdziesz spać wieczorem.
<laughs> Brawo, Rudko, dobrze ci idzie!
Znam się na tym bardzo dobrze, więc posłuchaj mojej rady i grzebienia nie zamykaj w szafce lub na dnie szuflady.
Ty się znasz, ty się znasz! No! Nie, nie, nie! Tak, z tą szafką było trochę niemiłe, ale już się nie gniewam.
Zawsze właśnie tak postępuj, co dni kilka umyj głowę. Więcej nic nie musisz robić, włosy będą tak jak nowe.
Następnego dnia Rudka wstała wcześnie rano, a Grzebiasty pomógł jej się uczesać przed lustrem. Rudka tym razem nie zakładała czapki, a do przedszkola weszła radosna i roześmiana, bo w końcu nie tylko lalki lubią mieć ładne fryzury.
Nic nie musisz robić, włosy będą tak jak nowe.
I to rozumiem, to jest przepis. A teraz?
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy na quiz.
Przed chwilą wysłuchaliście historii lisicy Rudki, która zapominała o codziennym czesaniu włosów. A teraz kolej na was. Sprawdzimy, czy po wysłuchaniu słuchowiska wiecie już, jak dbać o włosy. Za chwilę zadam wam trzy pytania, a wy zastanówcie się dobrze, zanim na nie odpowiecie. Na każdą odpowiedź będziecie mieć dokładnie pięć sekund. Po tym czasie pomogą wam czyściochy. Uwaga, usiądźcie wygodnie. Czy jesteście gotowi? Mam nadzieję, że tak. Pytanie pierwsze. W co bawiły się czyściochy w przedszkolu?
W salon fryzjerski.
Pytanie drugie. Czego używamy do czesania włosów?
Grzebienia albo szczotki.
Pytanie trzecie. Dlaczego warto się czesać?
Żeby powymiatać wszystkie brudki i paproszki.
Dlatego, że w włosach jest bardzo dużo zarazków i brudów.
I żeby nie wyglądać jak miotła.
Bo inaczej spotka was kołtuniak. Jak się zrobi taki kołtun, to go trudno potem rozczesać, żeby się sobie podobać i innym też.
Świetnie! Bardzo wam dziękuję za wasze odpowiedzi. Mam nadzieję, że od tej pory będziecie wiedzieli, jak dbać o wasze włosy. Cieszę się, że byliście z nami. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy za quiz.
Więcej naszych przygód oraz czyściochowe piosenki znajdziesz na kanale Czyściochowo na YouTube oraz Spotify.